Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jakie tajemnice kryje teleskop Hubble'a? Ten niesamowity instrument jest jednym z najpotężniejszych narzędzi w historii astronomii. Przygotuj się na fascynujące odkrycia. Teleskop Hubble'a, uruchomiony w 1990 roku, dostarczył nam oszałamiające zdjęcia galaktyk, mgławic i egzoplanet. Dzięki Hubble'owi odkryliśmy, że wszechświat jest znacznie starszy i większy niż kiedykolwiek myśleliśmy. Hubble odegrał również kluczową rolę w badaniu ciemnej energii, odkrywając, że wszechświat rozszerza się szybciej niż się tego spodziewaliśmy. Jednym z jego najważniejszych odkryć jest to, że istnieje mnóstwo galaktyk, które kształtują się w różnych epokach kosmicznych. Chcesz dowiedzieć się więcej o tajemnicach, które odkrył teleskop Hubble'a i przyszłych misjach kosmicznych? Subskrybuj CosmoVision, aby być na bieżąco z najnowszymi odkryciami kosmosu. Odkrywaj z nami sekrety wszechświata. Pamiętaj, że możesz mieć wpływ na temat kolejnego odcinka. Właśnie trwa ankieta, w której możesz wybrać temat następnego filmu. Wejdź na kartę społeczność i oddaj swój głos.